Tegoroczna akcja Lato trwa, a dzieci na pewno się nie nudzą, zgłębiając tajniki sztuczek cyrkowych, malując, bawiąc się czy nawet poznając historię kina oraz sposób działania analogowych projektorów filmowych.
Światło padało, załączała się żarówa, leciało światło tym tunelem, trafiało na właśnie taśmę filmową, przeskaki przelatywało przez obiektywy i trafiało wprost na ekran, który znajduje się na sali widowiskowej.
W kultowym kinoteatrze Znicz oczywiście. W trakcie wakacji salę widowiskową, jak i pomieszczenia pomocnicze zajmują dzieci i animatorzy z Mysłowickiego Ośrodka Kultury, bo właśnie między innymi tutaj trwają półkolonie organizowane przez miejskie jednostki.
Czy piłeczkami, czy chustkami, czy talerzykami, flower stick. Także są różne rzeczy. Każde dziecko sobie gdzieś znajduje taką, taką najbardziej, co, co jemu, co temu dziecku akurat pasuje, najba-, naj, najłatwiejsze może jest dla niego, czy coś trudniejsze, coś łatwiejsze, więc znajduje dla siebie coś fajnego.
Rzucanie samolotów i to najbardziej też lubimy robić. Bawimy się w krzesełka, chodzimy na plastykę.
A dziewczynom co się najbardziej podoba?
No, malowanie najbardziej chyba.
Zajęcia takie organizowane są również w pozostałych filiach Mysłowickiego Ośrodka Kultury, w Muzeum Miasta Mysłowice i na przykład w Miejskiej Bibliotece Publicznej, gdzie wbrew temu, co mogłoby się wydawać, dzieci nie tylko czytają. Biblioteka postawiła w tym roku na zajęcia tematyczne, więc oprócz dobrej zabawy dzieciom serwuje się klasykę literacką, taką jak choćby Muminki czy Czerwonego Kapturka.
Będziemy robili taką literacką burzę mózgów i będziemy się starali, żeby e, zakończenie e, powieści, raczej bajki było nieco inne, więc ją zmienimy. Będziemy szli tropami wilka.
Tak by ten nie połknął znanej z bajki babci. Zajęcia w mieście trwają do końca wakacji i co więcej, są jeszcze wolne miejsca, więc warto zaglądać na strony jednostek, które półkolonie organizują.